Siemanko, dzisiaj zajmę się szerszym omówieniem progresji liniowej i odpowiem Ci na pytanie, czy progresja liniowa jest na pewno najlepsza dla osoby początkującej i czy na pewno. Więc tak, progresja liniowa, jak powiedziałem w poprzednim materiale, sugeruje się tym, że progres jest stały, tak? Tylko teraz jak do tego podejść w sposób prawidłowy? Generalnie mamy takie trzy parametry treningowe, którymi, którymi możemy manipulować w momencie programowania treningowego. Pierwszy z nich, najważniejszy, jest to objętość treningowa liczona w seriach. I teraz jak to fajnie sobie zbudować w takim modelu progresji liniowej? Po prostu zwiększamy sobie cyklicznie ilość serii. Czyli zaczynamy sobie na przykład od objętości minimalnej do wzrostu. Jest to objętość między siedem a jedenaście serii. Tak? I tą objętość stosujemy przez na przykład trzy tygodnie. Następnie wchodzimy sobie na objętość e, optymalną do wzrostu, czyli między dwanaście a osiemnaście serii. I tutaj zależy nam, e, w sensie ta objętość e, jest zależna od tego, jak wytrenowany jesteś. Im jesteś bardziej wytrenowany, tym ta objętość będzie po prostu wyższa, będzie wchodziła pod te wyższe widełki. I taką objętość możemy sobie dać na przykład, nie wiem, na e, też trzy tygodnie, cztery tygodnie, tak? Zależy, jak sobie ten jeszcze blok rozłożymy. E, w sensie mezocykl sobie rozbijemy całkowicie. I na przykład, na sam koniec, na dwa tygodnie wchodzimy sobie na taką objętość maksymalną, z której jesteśmy w stanie się zregenerować. Czyli tutaj objętość między dziewiętnaście a dwadzieścia pięć serii. Zobacz, jaka to jest wielka objętość na jedną partię. Myślę, że to jest ogrom pracy, którą musisz wykonać. Więc progresujesz sobie tą objętością i w końcu wchodzisz na maksa. I potem jest nagły spadek w dół, krach, czyli tutaj deload, o którym, w pro, o którym mówiłem już w poprzednim materiale. Teraz kolejny parametr jest to e, tutaj ciężkość wykonywanych serii, dokładnie skala R I R i ilość powtórzeń w zapasie. Tutaj również to powinno rosnąć. Natomiast e, to już nie, nie będzie ros-, rosło e, tak bardzo, nazwijmy to mm, cyklicznie, jak w przypadku objętości, ponieważ ilość powtórzeń w zapasie, która jest e, optymalna do hipertrofii, to między Tak naprawdę trzy a jeden. cztery też możemy w to równanie wbić. Natomiast te cztery już daje nam naprawdę minimalne przyrosty i myślę, że nie jest to tak naprawdę zakres, który będzie nas jakoś bardzo mocno interesował, tak naprawdę. Więc tutaj powinniśmy tak na stałe sobie dać to powiedzmy między trzy a jeden. I na początku możemy operować między właśnie trzy a dwa i to będzie przez większość bloku. I na przykład w tej końcowej fazie, tak? Czyli przy tych, nie wiem, os-, powiedzmy ostatnich trzech tygodniach, czyli na końcu tej jeszcze fazy optymalnej i na początkowej, i już początek i koniec fazy tej maksymalnej, możemy sobie dać tą objętość, w tą, przepraszam, nie objętość, tylko e, tę ilość powtórzeń w zapasie między właśnie dwa a jeden. Dlaczego nie dochodzimy do upadku? E, do upadku możemy dojść w ruchach typowo izolowanych, tak? W ruchach wielostawowych raczej nie powinniśmy tak ciężko pracować. Ok. I teraz ostatni parametr jest to ilość powtórzeń. I ilość powtórzeń powinna generalnie tutaj iść coraz um, niżej, tak? Czyli intensywność powinna rosnąć. Czyli zaczynamy sobie na przykład od zakresu, dajmy na to dwunastu powtórzeń i docelowo na koniec bloku wchodzimy sobie na przykład na osiem na koniec, tak? No bo to jest tutaj ważne, żeby jednak jedno ćwiczenie e, powiedzmy było w pewnym zakresie, żeby nie było czegoś takiego, że na przykład operujemy ze skrajności, czyli mamy powiedzmy wyciskanie i na przykład lecimy od dwudziestu do pięciu, bo to nie ma sensu, to zupełnie się mija z celem. Operujemy pewien zakres powtórzeń między powiedzmy tak pięć a siedem, między osiem a dwanaście, między piętnaście a dwadzieścia i zaczynamy od tej najwyż-, od tej najwyższej wartości, schodząc coraz niżej do, do wartości najwyższej, jeżeli chodzi o intensywność rozumianą w e, kontekście używanego ciężaru względem e, jednego maksymalnego powtórzenia, które jesteśmy w stanie wykonać na, e, w, jed-, w pewnym ćwiczeniu, na przykład wyciskaniu sztangi leżąc. I tak to wygląda. I teraz, czy jest to najlepszy model treningowy dla osoby początkującej?
Uważam, że tak. Dlaczego? Ponieważ osoba początkująca y, progresuje od samego patrzenia na sztangę, tak? W cudzysłowie oczywiście. I bawienie się w jakieś falówki, gdzie zobaczcie, mamy jednak pewne zakresy. E, ta progresja nie jest z treningu na trening, tylko jest z tygodnia na tydzień, a już w blokowej to już w ogóle ten progres jest liczony w skali miesięcy tak naprawdę, a nie nad tygodni. Więc dlatego właśnie progresja liniowa jest najlepsza, ponieważ tutaj progresujemy sobie ciężarem cały czas e, z treningu na trening, co jakiś czas sobie zwiększamy ilość serii, e, bawimy się e, ilością powtórzeń w zapasie i nagle mamy idealny system treningowy. To jest prosty, łatwy, przyjemny w obsłudze, który daje nam benefity. Ok, to by było tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Zostaw komentarz o treści liniówka i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymaj się, łapy nie ma. Na razie.